Cinnamon rollsy, ślimaczki cynamonowe, bułeczki cynamonowe. Możemy ten deser nazywać na różne sposoby, ale najważniejsze jest to, że jest bardzo prosty w przygotowaniu i ze składników, które przeważnie zawsze mamy w domu. Przygotowanie naszych cinnamon rollsów zaczniemy od zrobienia ciasta. Wszystkie składniki będziemy wrzucać razem do jednej miski. Mąka, żółtko, szczypta soli, miękkie masło, czynnik spulchniający, czyli w naszym przypadku to będzie proszek do pieczenia. Myślę, że łyżeczka będzie ok. I pamiętacie, jak zawsze mówię, że odkładajcie laski waniliowe do cukru. I wezmę taką porządną łyżeczkę mojego cukru waniliowego. Dodaję mleko. Na początku sobie wezmę, wymieszam składniki łyżką. Ciasto musi mieć konsystencję ciasta jak na pierogi. Myślę, że mogę już przełożyć na, na deskę. Deskę sobie delikatnie, ale to naprawdę bardzo delikatnie oprószę mąką. Pamiętacie, jak zawsze mówię, że jeżeli używamy mąkę do rozwałkowywania ciasta, to starać się jej dać jak najmniej. Zobaczcie. Pięknie. Przygniotę to ciasto, żeby się masło ładnie nam połączyło. Dobra. Rozwałkowujemy ciasto tak delikatnie, nie przyciskając za mocno. Mam rozpuszczone masło. Całą powierzchnię ciasta smaruję masłem. Jest jeszcze kilka sposobów na, na ciasta z mikrofalówki. Jakiś czas temu robiłem bardzo fajne babeczki z kubeczka. Tam były trzy wersje. Możecie sobie obejrzeć. Bardzo fajny odcinek i naprawdę, naprawdę babeczki wychodzą bardzo smaczne i też bardzo proste w przygotowaniu są. Cukier trzcinowy wymieszam z odrobiną cynamonu. Ciasto mam posmarowane masłem. Teraz tak dość obficie posypię ciasto cukrem i cynamonem i zwijamy. Odstawię na chwileczkę. Z dziesięć minut niech postoi. Kubeczki smaruję rozpuszczonym masłem. Troszeczkę cukru z cynamonem. Podzielę moje ciasto na cztery części. Zobaczcie, ciasto stało około dziesięć minut. Zrobiło się takie, jakby już proszek do pieczenia zaczął, zaczął pracować. Zobaczcie, jakie ma ładne zwoje. I wrzucam do kubeczka. Jeżeli zdecydujemy się na pieczenie w piekarniku, bo mamy piekarnik, wtedy e, temperatura około stu siedemdziesięciu stopni, czas pieczenia około siedemnastu minut. A jeżeli robimy to w mikrofalówce, to jest zdecydowanie szybciej, bo jest to około dwóch minut na mocy sześciuset watów. A, jeszcze coś bardzo ważne. Słuchajcie, możecie sobie przygotować te e, cinnamon rollsy wcześniej.
Zafoliować i w takich kubeczkach ten deser może sobie stać i czekać. Zobaczcie, dwie minuty w mikrofalówce i deser mamy gotowy. Jedyne co z tym deserem to to, że zaraz po zrobieniu w mikrofalówce musimy deser podawać na ciepło. Jeżeli lubicie, podajcie do niego jeszcze odrobinę bitej śmietany albo odrobinę kwaśnej śmietany i naprawdę deser idealny. Ja zapraszam Was do obejrzenia playlisty z muffinami, ciastami i ciasteczkami. Naprawdę tam jest tego już bardzo, bardzo dużo. Znajdziecie coś dla siebie, jestem tego pewien. Ale mam do Was jeszcze pytanie. Czy chcielibyście zobaczyć więcej takich prostych przepisów z produktów, które zawsze macie w domu? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach, a jak macie pomysły, to też piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Zrobimy to na pewno. I jeszcze jedno. Nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi przepisami. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Życzę smacznego i do zobaczenia. Cześć!